Will end your week just like a Sunday.
Shame. You come to our country to murder us, yet we are the terrorists.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Speedowka. Dzisiaj zagram sobie w Minecraft. Jak możecie zauważyć, dom jest strasznie ładnie ulepszony, coraz lepszy, skina mam innego. Wszystko jest inne. Mogę wam zrobić taki mini unboxing tego domu. Tu jest moje miejsce do spania. To jest takie małe miejsce, taki salonik z dekoracjami. Tutaj mam kuchnię, tam mam ogród. Tutaj mam łazienkę, tu mam wannę i wszystko. Naprawdę zajęło mi to bardzo dużo czasu. I tutaj mam kuchnię, tutaj mam wszystko, dlatego to będzie na tyle, jeśli chodzi o domek. Teraz będziemy szli na dwór, żeby troszkę pokopać pod ziemią, żeby po prostu trochę przygód było. Jest deszczyk, jak wiecie, jak widzicie. Więc wow, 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 wow. Dobra. Weźmy sobie coś do jedzenia na drogę, żebyśmy po prostu nie byli tacy głodni podczas tego. Także ja idę teraz po jedzenie i będziemy sobie kopać. Tu jest bodajże. O, aż tyle tego mam. Dobra, weźmy sobie może stek trochę, tylko że za dużo. Jeden albo nawet dwa nam wystarczą, trzy. Więc dobra. No to idziemy pod ziemię, dlatego ja już sobie przyszykuję mój kilof. Albo na razie łopatę, bo to trzeba przecież... Trzeba najpierw ziemię wykopać i potem dostaniemy się do kamienia i do... Dobra. Zamknijmy sobie furtkę, żeby tu nie było żadnych niespodzianek. Tu mam lampę bodajże, tak. Okej. No to znajdźmy sobie jakieś miejsce. Już się zaczyna robić noc, więc troszkę dalej od domu. Na przykład tutaj. Mapy nie wziąłem. A, no to idę po mapę. Jeżeli ją mam zrobioną w ogóle. Bo jak nie, to będzie troszkę problem. Dlatego... Tak.
wiecie, widzieliście, to już nie będziemy tym razem szukać jakiegoś czerwonego proszku, żeby na przykład cały odcinek zejdzie na szukania proszku, więc teraz będzie inaczej. Dobra, gdzie jest mapa? Gdzie jest mapa? Tu nic nie ma. W kuchni też na pewno nie będzie. Tu! Tu musi być mapa. Nie. Nie ma. Może tu. Tu nie ma jeszcze skrzyni nawet. Najwyraźniej zapomniałam o najważniejszym. Albo będzie, o kurde, albo będzie gdzieś tutaj. Nie, nie ma mapy. No trudno. Jest noc, pójdźmy sobie spać. No i po prostu zaśnijmy sobie tę noc i następnym rankiem wyruszymy. Także teraz sobie śpimy i będziemy... Och, już jest dzień. Szybko. Dobra. Mamy jedzonko, mamy wszystkie potrzebne narzędzia. Wyruszamy. Ja chcę jeszcze ten dom trochę powiększyć, bo jak widzicie, on jest strasznie bardzo wysoki, bardzo duży niż ogółem środek. Więc wiecie, dobra. Tutaj bodajże zaczęliśmy tak. No jeszcze nie wzięłam tych pochodni. O matko. Dobra, żeby tak nie latać. Dobra, mamy pochodnie. Mamy wszystko ładnie. Teraz możemy kontynuować naszą wycieczkę. Tu już trzeba kilof, także weźmy pod ziemię. Tu już można nawet małą pochodnię sobie podłożyć. Łopatka, łopatka. Dobra. Ładnie sobie tutaj poszukamy jakichś ważnych rzeczy pod ziemią. I może tutaj zbudujemy coś tak pod ziemią, żebyśmy po prostu mieli coś innego. O, tu widzę już... Uuu, co to za miejsce? A to co było w tym odcinku. Dobra, to sobie zabarykadujmy i kontynuujmy. Dobra, od tego miejsca. Ja sobie wezmę teraz... Wow, żebym tam nie spadła. Może sobie tu postawię i tu. Okej, idziemy na dół. Tutaj trzeba wstawić pochodnie.
Okej, tu jest. Dobra. I tutaj już widzę, że mnie nie było. O, dobra. Tutaj widzę jest posiadłość potworów. Mobów, czy jak oni się tam nazywają. Dobra, no to idziemy za przygodą. Tutaj sobie postawimy. Obawiam się, że wzięłam zbyt mało pochodni. O, tu już widzę. O, cwaniak, cwaniak. Dobra, poczekamy sobie na nich. Czekamy sobie tam. O, tu jest. Dobra. Dobranoc. Zmienił mi się kamera. Co, jeszcze mnie zabijesz, co? Dobra. Cała w strzałach oczywiście. Okej, także moją pochodnię sobie postawimy. No czekam, chodź. Zginiesz najszybciej, no. Dobra. Tutaj chyba będzie wam zbyt ciemno. Wow, człowieku, nawet nie człowieku. Do widzenia panom. Wow, HP mi spada, coś we mnie strzela. O, ale my się nie poddajemy, albo jeśli się poddajemy, zjemy sobie. Dobra. O, tutaj mamy, widzę, żelazo. Także sobie pozbieramy. Bardzo przydatne. Dobra. Mamy żelazo. Tam jest, widzę, węgiel bodajże. No to sobie pozbierajmy. Dawno nie grałam w tego Minecrafta. Mogę trochę, trochę nie ogarniać. Zresztą zawsze nie ogarniam, ale to może być dzisiaj troszkę gorzej. Dobra, pozbierajmy sobie ten węgiel. Dobra, mamy. Tu chyba nic ciekawego już nigdzie nie ma. Tej pochodnie, bo może jednak tu coś jeszcze będzie. O, dobra, wspinamy się na górę i będziemy musieli zrobić coś z mapą. Z mapą, bo skoro chcemy wyruszać, to trzeba będzie zrobić coś z mapą, żeby po prostu się tak nie gubić jak ostatnio. Lub jak to było w odcinku z Fakundem. Dobra, tu mamy dużo ziemi, to można by pójść na górę. Okej. Dobra. Teraz... O, ja mam minimapę na górze, o, zapomniałam, dobra. Skoro mam minimapę, to ruszamy w podróż. Życie się ładnie zregenerowało. Wszystko jest pięknie, na full. Mam dwa kurczaki, więc wydaje mi się, że to nam powinno starczyć. To jeszcze ewentualnie możemy sobie tą kurę zabić i zebrać co nasze.
I teraz zwiedzamy po prostu cały świat Minecrafta, żeby wszystko zwiedzimy. O, tu widzę, już nie jest tak pięknie jak tam. Tam są grzybki. O, wezmę sobie to. <laughs> Dobra. No to lecimy. Lecimy do tej brzydszej części świata. Tu jest kurczak. Oj, biedny, wyjść nie możesz. Oj. Biednyś. Dobra. No to idziemy dalej. Zobaczymy, co my tutaj ciekawego mamy. Pozbierajmy sobie drewno. Przyda się nam. Dobra, mamy drewno kilka. Tutaj możemy... Ale żarcia! Dobra. Och, mięsko. Dobra. Chodźmy jeszcze trochę drewna. Mam zamiar jeszcze coś zbudować tak niedaleko domu, żebym miała dużo tych posiadłości. Nie wiem, czy posiadłości, czy miejsc do zamieszkania. Zrobię dużo rzeczy, jakiś zamek mogę nawet zbudować. Ale dobra, no to idziemy teraz. Także dobra, kontynuujemy, bo była mała pauza. Teraz zrobimy taki wielką podróż, bez powrotu do domu. Kilka dni bez jedzenia. Musimy sobie sami radzić, jak to zwykle trzeba w Minecrafcie. Także dobra, idziemy dalej. Przy okazji, jak już tak sobie biegniemy, mogę wam wytłumaczyć kilka kwestii. Dzisiaj powinien... What the f... Dzisiaj... A, dobra. Dzisiaj powinno być... Slender powinien być oraz San Andreas Multiplayer z Fakundem. Mam jedną dobrą wiadomość i drugą złą. Pierwsza, że San Andreas będzie, a druga, że niestety nie będzie Slendera. Dlatego, że mój komputer nie wytrzymuje trochę z grafiką Slendera, nawet na najniższych ustawieniach, dlatego ja wolę sobie poczekać, jak będę miała lepszy laptop bądź lepszą kartę graficzną i będziemy nagrywali wszystko, co mam na komputerze zainstalowane, kupione i wszystko. O, co my tu mamy? Dobra, tu jest węgiel. Wow, no gnoju, wszędzie musisz być. Dobranoc.
Dobra, no to bierzemy sobie węgiel. Chciałam jeszcze powiedzieć, że strasznie mi laguje Fraps. Strasznie mi laguje Fraps, Bandicam i wszystko, czym po prostu nagrywam, to mi strasznie laguje, dlatego może być strasznie w tym San Andreas, dlatego ja postaram się coś z tym zrobić, bądź po prostu troszkę zmniejszyć coś w Sampie. Dlatego nie dziwcie się, jak w tym odcinku, co teraz będziemy niedługo nagrywać, będzie troszkę, wiecie, żałośnie będzie po prostu, że tak... O, matko. Strasznie będzie się zacinać, ja już sobie to wyobrażam. Dobra, pozbierajmy tutaj sobie węgiel. I wydaje mi się, że możemy... Wow, creep! Ale mi w twarz! Cwaniaku jeden! Co sobie myślisz, że co? Że co, jak ja cię nie widzę, to co możesz mi tu w twarz wybuchać? Śnieg mi się tu jeszcze spadł. Dobra, idziemy na górę. O, już ciemno się robi. Dobrze! Czekam na Slendera i Endermana. Chcę im stawić czoło. Moim mieczyczkiem. Dobra. Jesteśmy tu. Pierwszy raz widzę księżyc w Minecrafcie. Dobra, tutaj mamy takie fajne jakby schodki, to sobie zejdziemy po nich. A może sprawdźmy, co jest pod wodą. Co jest fajnego pod wodą. Także ile wytrzymamy, tyle wytrzymamy. Nie wiem, czy tu no, w sumie to logiczne, że pochodnia pod wodą nie wytrzyma. Dlatego wychodzimy. Wychodzimy sobie z wody. Oj, przypomniało mi się coś. Dobra, nieważne. Okej. Diamentowa motyka, no dobra. Myślę, by nie nagrywać teraz... Myślę, by nagrywać teraz Minecraft Multiplayer oraz wszystkie jakie odcinki mam z Minecrafta, to nagrywać z Fakundem. Fakunda, jak to oglądasz, to napisz w komentarzu, czy ci takie coś pasuje, bo z nudnej się trochę, samej się trochę nudno gra. Dlatego ja no to, że te odcinki są nudne, to na dodatek mi jest nudno nagrywać. Wow, jedno życie! Jeszcze głodna jestem. No nie, to już sobie musimy zostawić na taką naprawdę trudną sytuację, na czarną godzinę. Także dobra, nagramy tu jeszcze troszkę.
Pogadam z Fakundem, czy chciałby wszystkie odcinki Minecrafta, jakie ja będę nagrywać, będzie nagrywał ze mną. Tak jak ostatnio się bawiliśmy, wie... Nie, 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 tam nawet nie mam zamiaru pochodzić. Tak jak ostatnio się bawiliśmy, mam zamiar tak nagrywać. I od razu chcę wam powiedzieć, ja nie jestem z Fakundem. Fakundo ze mną nie mieszka, Fakundo... To wszystkie plotki, które... Ja wiem, kto rozpowiadał, ale nie będę... Nie! Nie! O, nie! Wszystkie plotki, które są rozpowiadane na temat mnie i Fakunda są kłamstwem. To po prostu plotki, nie wierzcie w to. Ja naprawdę jestem tylko przyjaciółką Fakunda. Słuchajcie, nie wiem, czy oglądacie Negatywa, ale tam on wyjaśnił kilka spraw na temat przyjaźni płci przeciwnej, czyli damsko-męskiej. I po prostu posłuchajcie go, to już mam nadzieję, że się odczepicie od tego, że kurde, chłopak i dziewczyna się przyjaźnią, na pewno niedługo będą razem, albo już są. Także przestańcie już nam spamować tym, ty mieszkasz z Fakundem? A kiedy Syrenka Race? Dobra. Szukamy teraz naszego domu i chyba zakończymy odcinek. No bo w sumie nie mam co robić w Minecrafcie, wszystko mam zbudowane. Dzisiaj był taki jakby odcinek informacyjny, pod którym była mapa. Wow. K, L, J. Nie, zaraz coś zabiję. O, jeszcze mięso wrzuciłam. O, dobra. Zawsze mogę sobie włączyć dzień, ale nie. Nie! Nie gram na cheatach. Nie! O! Gram się rano w Slendera trochę bez nagrywania. Boże, zesrałam się ze strachu. Łuk mogłam sobie zrobić, no. Dobra. Wydaje mi się, że strasznie jesteśmy daleko od domu. Bardzo daleko. No, nie będę tam wchodzić. Świnko, no nie! Gonią mnie gnoje! O! Spieprzaj, dziadu! Nie, coś we mnie strzela! Dawaj, mięcho, no wszystko spada, no jak na złość. Aż żrem to ostatnie mięcho. Trudno się mówi, raz się żyje, raz kozie śmierć. O. Nie, po drzewach jest naprawdę niebezpiecznie chodzić, bo jak nagle spadnę, to już po mnie zaraz będzie. Dobra, szukamy domu, no. O! Co to było? O, życie mi się... Nie! Świnko! O! Jesus!
Nie, spadła gnojki, nie. Życie regeneruj się. Ja se szybko pobiegnę. O, świnko, świnko, świnko. Proszę, daj mi mięsko. No gdzie po drzewach chodzisz? No nie. Kurde, zaraz umrę. No jeszcze spadłam. Uuu, idziemy przed siebie. Creeper to nic, że Creeper tu jest. Ja ucieknę se sobie. Creeper mnie goni, Creeper mnie goni. No, Creeper mnie... Aaaa! No nic. I gdzie mój skin, ja się pytam? Gdzie mój skin? Skin mi się zmienił, bo dedłam. A, trudno. Dziękuję za oglądanie. Teraz idę nagrywać Happy Wheels bądź coś, co mi wpadnie na myśl, żeby nagrywać. Dziękuję za oglądanie. To była Speedowka, to było Speed Games. I to był oczywiście Minecraft. Mam nadzieję, że się podobało, jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, udostępnieniu bądź jeszcze tego nie zrobiliście, subskrybowaniu. Pogadam jeszcze z Fakundem, jak już wcześniej mówiłam, żeby wszystkie moje Minecrafty na YouTubie, na moim kanale były z nim. Także dziękuję za przeżytą wspólną przygodę. Możemy czuć się rycerzami. Dziękuję, do widzenia.
Rock and roll!